Cześć moi drodzy, witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, a w szczególności witam zodiakalne koziorożce. Dzisiaj przychodzę do Was z horoskopem, z czytaniem z kart wyroczni na miesiąc luty 2023. Ja jestem tarocista Artemis, mam na imię Wojciech, kartami zajmuję się od 11 roku życia, moim głównym narzędziem pracy są karty tarota, a dodatkowo wspieram się numerologią, wahadłem, kartami wyroczni, kartami anielskimi, wykonuję także rytuały oraz oczyszczenia, więc jeśli ktokolwiek z Was byłby zainteresowany kontaktem indywidualnym, to wszystkie potrzebne informacje znajdziecie w opisie pod tym filmem oraz na mojej stronie internetowej artemistarocista.pl. Ze swojej strony również będę wdzięczny Wam za wsparcie mojego kanału, pozostawiając łapkę w górę pod tym materiałem, subskrypcję bądź komentarz. No i cóż, moje drogie koziorożce, nie przedłużam, przechodzimy na mój magiczny stół i będziemy się tutaj przyglądać miesiącowi, jakim jest luty. Zobaczymy tutaj w kiperach, jaka jest ogólna energetyka na ten miesiąc, jaką tutaj wiadomość mają dla Was karty, dla koziorożców na luty 2023. Wiadomość dla koziorożców na luty 2023. Luty 2023 dla koziorożców, dla koziorożców. Moje drogie koziorożce, pokazało mi się w przełożeniu, że możecie od kogoś dostać pieniądze, jeżeli będziecie miały cięższą sytuację finansową i to Wam jakby też pozwoli na zmianę czegoś, na uwolnienie się od w tym przypadku na przykład zadłużeń, czy też jakby jakichś takich ograniczeń finansowych. No ale dobrze, no. Tyle w przełożeniu, ale oczywiście, moje drogie koziorożce, też zaznaczę, że karty będę odwracać w momencie, gdy już położę cały rozkład kompletny. Także tak. Teraz sfera emocjonalna. Koziorożce. Koziorożce. Luty 2023. Wiadomość z wyroczni odnośnie emocji, spraw uczuciowych, relacji międzyludzkich dla koziorożców na luty 2023. Luty 2023. Dobrze. I jeszcze sprawy dotyczące materii, dotyczące kariery waszej, finansów, nauki, obowiązków. Co tutaj dla koziorożców na luty 2023 roku ma Wam do przekazania wyrocznia? Jaka jest dla Was wiadomość?
Jaka jest tutaj dla koziorożców wiadomość? No już popatrzymy, już popatrzymy. Oczywiście jeszcze koziorożce, tak jak wszystkie znaki Zodiaku, bo jesteście ostatnie tutaj, moi drodzy, doczekaliście się z trygonu Ziemi. Z trygonu Ziemi. Karta uświęconej duszy dla Was. To będzie też dla mnie takie wsparcie tutaj, jakby w jakim też kierunku karty powinienem odczytywać. No i też runa wspierająca dla Was, moje drogie koziorożce, na luty 2023. No i cóż, moi drodzy, bierzemy się za odczyt. Karta uświęconej duszy na pierwszy rzut. Fragmenty duszy, przywrócona zostanie równowaga. Mój drogi koziorożcu, możliwe, że w lutym trafisz na bliźniaczy płomień. A możliwe, mój drogi koziorożcu, że w jakiejś części się jakby tutaj pozbierasz. Jeżeli ostatnio miałeś jakieś cięższe doświadczenia za sobą i czułeś wewnętrznie rozsypkę, uważam, że w tym miesiącu, jakim jest luty, w końcu się zbierzesz do przysłowiowej kupy, tak? Czyli jakby też tutaj właśnie zostanie przywrócona równowaga. Również, mój drogi koziorożcu, zwróciłbym uwagę na to, czy czasami nie jesteś... Brakuje mi słowa, czy czasami nie działasz zbyt impulsywnie. Czy czasami nie działasz zbyt impulsywnie, ponieważ może to być tutaj nie w zgodzie z tobą i gdzieś tam być może nawet twój temperament jakby tak na ciebie oddziaływuje, ale warto mieć to pod kontrolą, warto tutaj nad tym zapanować, o czym też właśnie ta równowaga świadczy. Runa dla ciebie, runa Raido, runa mówiąca o podróży, o takiej pewnego rodzaju cykliczności, porządku, ale też o podróży duchowej, więc tak jak mówię, mój drogi koziorożcu, jeśli trafisz na bliźniaczy płomień, niewykluczone, że znajdziesz ten właśnie brakujący element twojej duszy. Jeżeli byłeś rzeczywiście w jakichś takich cięższych momentach w swoim życiu, jeżeli rzeczywiście tak ostatnio było, uważam, że zostanie to przywrócone do równowagi, ale jakby jest to wszystko, uważam, że celowe, abyś też wyciągnął z tego jak najwięcej dla siebie, do takiej typowej mądrości życiowej. Też przy okazji jakichś wyjazdów, wszelkiego rodzaju Czy to, prawda, rekreacyjnych, czy służbowych. Warto mieć ze sobą runę Raido, więc możesz sobie ją, mój drogi koziorożcu, też przerysować, ponieważ ona tutaj może działać na ciebie ochronnie. Więc pamiętajcie, moi drodzy, aby runę mieć gdzieś schowaną. Dobrze, w takim razie bierzemy się teraz za odczyt skiperów. Koziorożca. Już popatrzymy, co tutaj dla was. O, fajnie. Moje drogie koziorożce, otrzymacie jakiś prezent. Otrzymacie jakiś prezent, otrzymacie jakiś list, jakąś wiadomość. Ten list, wiadomość może być od starszego, doświadczonego mężczyzny. Ktoś tutaj ewidentnie się będzie z wami kontaktować. A również być może przy okazji tych walentynek dostaniecie jakąś walentynkę lub też prezent, nie wiem, od swojego partnera, bądź też partnerskie, bądź też partnerki, ale raczej bym celował w partnera. Także myślę, że tutaj też jakąś błyskotkę możecie na przykład dostać, albo chociaż zwykłą kartkę z jakimś, prawda, bukietem tutaj róż. Również, moje drogie koziorożce, warto się dokształcać, warto też walczyć tutaj o swoją pozycję, tak? Też wykorzystywać tą swoją mądrość życiową, to doświadczenie życiowe, które do tej pory tutaj zdobywałyście, tak? Żeby się posklejać jakby też w całość. No i karta dziecka, nowe początki, nowe rozdanie kart, tak? Także też tutaj coś nowego do Was przyjdzie w tym lutym 2023. Być może jakąś możliwość, być może jakąś szansę otrzymacie właśnie od mężczyzny, który będzie się z Wami kontaktować zdalnie, no zdalnie w sumie też, ale być może właśnie coś przyjdzie do Was pocztą, aczkolwiek raczej bym tutaj celował, no w obecnych czasach, jeżeli jakieś okazje, szanse, możliwości, to raczej jest to jakby, jest to bardziej kooperacja przez internet, więc też bym raczej celował tutaj. Aspekt komunikacji, mój drogi koziorożcu, podobnie też jak u panny, widzę, że te znaki tutaj ziemskie rzeczywiście nad tą komunikacją powinny popracować. Ta komunikacja też tutaj jest na porządku jakby dziennym, więc też należy się jej przyjrzeć. Również, mój drogi koziorożcu, zwróciłbym uwagę, czy momentami nie jesteś infantylny. Sfera emocji. Sfera emocji.
Akceptacja. Akceptacja obecnego stanu, jeżeli chodzi tutaj o twój związek, o twoją relację, jeżeli obecnie funkcjonujesz rzeczywiście w jakimś układzie partnerskim, czy też no, w różnych układach można funkcjonować, prawda? Ale akceptacja. Odnoszę wrażenie, moje drogie koziorożce, że owszem, jakby tutaj macie nieskończone możliwości rozwoju, możecie czerpać jak najwięcej z tych relacji, które tutaj do was przychodzą. One są oparte na solidnych fundamentach. Wy jakby czerpiecie z tych relacji jak najwięcej. To może być relacja zawodowa, to może być relacja partnerska, to może być zwykła przyjaźń, zwykła znajomość, tak? Ale jakby tutaj w tym lutym karty ewidentnie pokazują, że możecie czerpać z tego wszelkie korzyści, wszelkie możliwości. A być może ta osoba, która wam da jakąś tutaj możliwość, jakiś nowy początek, właśnie jakby, no te dwa obszary nam się ze sobą zazębiają, musicie to przyznać. No właśnie, będziecie wówczas potem otwarci na odkrycia. Otwarci na odkrycia, aczkolwiek, moje drogie koziorożce, karty zwracają uwagę bardzo, bardzo mocno na akceptację. Czy wy czasami usilnie nie chcecie czegoś zmienić, ponieważ nie akceptujecie obecnie swojego stanu cywilnego, że tak to ujmę? Czy jesteś singlem, singielką, wdową, tak, wdowcem, kawalerem, panną, no jakby tutaj różnie można to rozpatrywać, tak? Ale jak przyjdzie akceptacja tego, co jest, jak twoje życie uczuciowe, emocjonalnie obecnie wygląda, wtedy otworzy się przed tobą nowa furtka i wtedy te nieskończone możliwości, wtedy jakby będziesz mógł z nich, mój drogi koziorożcu, czerpać jak najwięcej. Pamiętajcie, że to się bardzo fajnie tyczy na przykład spraw zawodowych, ponieważ wejście na przykład, nie wiem, jakaś fuzja firm, czy wejście z kimś w spółkę lub znalezienie jakiegoś współpracownika, albo ogólnie współpraca, kooperacja może się naprawdę tutaj bardzo fajnie układać, ale trzeba na przykład zaakceptować tego, jaki jest nasz współpracownik, że on ma swoje wady, jak najbardziej, i wówczas jakby będziemy mogli korzystać z tych zalet, tak? To jest bardzo, bardzo dobry przykład. Podobnie to będzie działać w przypadku zwykłych znajomości, czy też relacji partnerskich. Sfera tutaj materii. Moje drogie koziorożce, trzeba odpocząć. Trzeba odpocząć. Mhm. Dosyć, moje drogie koziorożce, z pracoholizmem, z nakręcaniem się na pracę. Trzeba odsapnąć. Tak samo z nauką. Jeżeli się kształcicie, potrzebujecie spokoju. Potrzebujecie ciszy. Inaczej jakby nie zgłębiacie tej wiedzy, tak? Nie trafia to tutaj do waszego umysłu i jakby nie jest przetwarzane. Ale przede wszystkim bardzo mocno zaznaczył mi się tutaj pracoholizm.
Wiecie, no obecnie żyjemy w takich czasach, w takim tempie, że nie mamy czasu po prostu na odpoczynek. Że nie mamy czasu tutaj na regenerację i w pewnym momencie nasz organizm już nie daje rady. I ty, mój drogi koziorożcu, możesz się tak zajechać w lutym, że się wykończysz. Że się po prostu wykończysz i to się może skończyć bardziej jakąś chorobą, bo pamiętajcie, że jak cierpi dusza, to cierpi i potem ciało. I odbija się to na przykład na jakimś naszym słabym punkcie czy słabym narządzie. A więc tutaj mój drogi koziorożcu, czas odpocząć. Czas odpocząć. Medytacja, cisza. Potrzebujesz spokoju. Zamknij się w domu. Zamknij się nawet w jakimś ośrodku spa na przykład. Ogród Wenus to jest karta mówiąca mi o spa, o pielęgnacji, o kosmetologii, o zadbaniu nie tylko o duszę, tak jak tutaj, czyli o swoje wnętrze, ale też i o ciało fizyczne. Bo najwyraźniej jakby tutaj i tutaj ten twój pracoholizm lub nadmiar obowiązków się odbija. I dzięki temu uzyskasz więcej, niż byś stracił. Także koniec końców jest to w korzyściach, ale tak jak mówię, musisz zadbać o równowagę. Być może nawet to takie pozbieranie się, patrzcie, przywrócona zostanie równowaga. Patrzcie, jak nam się to pięknie zazębia. Jak się to pięknie tutaj uzupełnia. Równowaga to też jest akceptacja. Jak zostanie przywrócona równowaga, posklejasz się w całości, mój drogi koziorożcu, otworzą się przed tobą nowe drzwi. Uzyskasz mądrość życiową i będziesz mógł stawić czoła kolejnym wyzwaniom. Będziesz w centrum uwagi. Będą ciebie ludzie podziwiać, bo jakby odzyskasz też pewnego rodzaju witalność i motywację. I ja myślę, że tutaj bardziej runa Raido zwraca uwagę na to, że trzeba zwolnić. Że trzeba zwolnić, że przyszedł ten moment, w którym trzeba zadbać o siebie. I takie jest tutaj przesłanie, taka jest tutaj wiadomość dla ciebie, mój drogi koziorożcu. Jeżeli chodzi natomiast o kwestię zdrowia, to problemy z zakresu dermatologii, ewentualne wysypki, rozstępy, jakieś też prawda, egzemy, stany zapalne, tutaj mogą się u Was realizować. Kończyny dolne, na nie bym także tutaj zwrócił uwagę, zwłaszcza tutaj, moje drogie koziorożce, abyście się gdzieś nie potknęły.
Tak, także też po prostu bądźcie uważne. I tyle, jeżeli chodzi o to czytanie dla Was na luty 2023. Ja Wam bardzo dziękuję, moje drogie koziorożce, za uwagę, za to, że towarzyszyliście tutaj mi w trakcie tego czytania dla Was. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję bądź komentarz. Będę Wam bardzo, bardzo wdzięczny. Jest to forma wymiany energetycznej, żebyśmy nie byli sobie dłużni karmicznie. No i cóż, moje drogie koziorożce, życzę Wam dobrego miesiąca. Pamiętajcie, że na moim kanale są także programy live, gdzie możecie zadawać pytania do kart Tarota. Wówczas też Wam na te pytania odpowiadam. Też w lutym będziemy się widywać 2 razy w tygodniu, więc myślę, że mam nadzieję, że do zobaczenia. O. No i cóż, wszystkiego dobrego, cześć, trzymajcie się, moje drogie koziorożce. Na razie.